Hej wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z Dead by Daylight na mapie Springwood. Gramy sobie po raz kolejny killerem, jakże inaczej niż Hillbilly. I zobaczymy, jak nam pójdzie. W ogóle mamy troszeczkę inną piłę niż poprzednim razem. No. Nie. Nie będę się tak bawił, sorry. Tak się nie bawimy. Chodź tu do mnie. Dobra. Tam widziałem kogoś innego, ale no na razie zostawmy. Nie ma latarki, więc nic takiego chyba nie zrobi. Gdzie ty jesteś? O, prawie by było. Testuję sobie addony, więc no nie oczekuję po nich zbyt wiele. Ale próbuję chociaż coś, cokolwiek. I widzę, że wzięcie tych addonów było złym pomysłem. <laughs> Nadzieja. Widzę jakąś kobietę, która jest obsesją. Cesarzowa plebsu. Dobra. Ej, nie mów, że jeszcze chamsko tak ściągał. O, ale masz szczęście. Że akurat wtedy miałeś tam przejście. Bo jakbyś nie miał, to krucho by z tobą było. Wiem, co tam jest. A, nie ta strona. Och, niespodzianka!
Dobra. Ty se powisisz tutaj. O! Ładnie się ściągacie. Tego zamiast porobić geny, to co wy robicie? O cholera, wyszedł górą. No ładnie, ogromnie. No, no. Och, masz szczęście. O, Dead Hard. Dobra, zrób tam sobie jednego gena. I koniec po taktyce. Obiecamy drugiego gościa. No ładnie. Nie udało się. Komuś tam zabłysnąć. Gdzie ta osoba jest? Dobra, nieważne. O! A kuku. A hu hu. Pomyłka. No cóż, zeznają się. Chodź, chodź. Za długo się zastanawiałeś. I chodź. Gdzie? Gdzie ty? Ty se powisisz, Emma. Tu nikogo nie ma. No.
Ale ty jesteś ranny, więc ty się nie liczysz. Więc ty zostajesz tutaj. Gdzie tamten polas? To mnie bardzo ciekawi. O. Nie wiem, jakie ty cuda oczekiwałaś, ale okej. O. I piu. W piwnicy, tak? Dobra. Zorientowali się, że mają za mało genów. Chodź. Chodź, chodź, chodź. O, zabiła się. No i co ty robisz? Skocz tu, skocz tam, nie wiem jak i gdzie. Aha. O nie, ruina poszła. Co ja teraz zrobię? No, życzymy powodzenia w zaświatach i lecimy po was. No. Coś ci nie pykło. Ach, dałem się. Po prostu się dałem. Co? Poddajesz się? Emma, tak się nie robi. Trzeba walczyć.
O nie, paleta, jaka szkoda. O, Death Trap. A to się wypalił. No niestety. O ty. Ty nie masz konia. To co tak wierzgasz? Walczysz. Do ostatniej kropli krwi. O, hasz. Typowy resp. What? Okej. To było dziwne.